Narodowy Fundusz uruchamia nowy program priorytetowy. Jest to program dopłat do kredytów na budowę domów energooszczędnych. Będzie on realizowany w formie, tak jak powiedziałem, dopłat do kredytów, czyli za pośrednictwem banków. Jest to forma, która pozwoli na łatwe dotarcie do wielu osób fizycznych w całej Polsce. Dzięki realizacji programu będzie osiągnięte szereg celów. Przede wszystkim będą to cele globalne w postaci efektu ekologicznego polegającego na oszczędności energii czy zmniejszonej emisji dwutlenku węgla. Będzie to też zrealizowany cel w postaci wybudowania kilkunastu tysięcy nowych domów i mieszkań w standardzie energooszczędnym, a przede wszystkim zostanie osiągnięty efekt edukacyjny dla społeczeństwa, które zaznajomi się z tematyką budownictwa energooszczędnego, co mamy nadzieję pociągnie za sobą także rozwój rynku technologii energooszczędnych, a także zgromadzenie kompetencji przez wykonawców, przez projektantów budynków. Natomiast jeśli chodzi o beneficjentów, osoby fizyczne, które skorzystają z tej dopłaty, osiągną oni poza samą kwotą dopłaty także pewność, że wybudowany budynek stanowi, jest budynkiem, który rzeczywiście potrzebuje mało energii na ogrzewanie. Ponad, no a przede wszystkim będą przez całe życie budynku, kilkudziesięcioletnie, będą korzystać z niskich opłat za ogrzewanie. Już obecnie dobrze przemyślana inwestycja w energooszczędność pozwala na, pozwala na zwrot z takiej inwestycji w przeciągu kilkunastu lat, a nasza dotacja ma jeszcze dodatkowo zachęcić, ma stanowić impuls dla takiej inwestycji. Sam program, tak jak powiedziałem, ruszy w dwa tysiące trzynastym roku. Pod koniec tego roku będzie ogłoszony nabór banków. Wszystkie banki, które będą zainteresowane oferowaniem takiego produktu, mogą w tym naborze uczestniczyć. I do końca pierwszego kwartału przyszłego roku mamy nadzieję, że ten, ta, ten produkt znajdzie się w ofercie tych banków.